To jest ten.
<clears throat> Dobra. Dziwne to podejście gościu robi.
Ciarka.
Ale ja się nie będę czepiał.
Co tu się właśnie odwaliło? Aha. Jezu, nie, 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 no proszę, jak ja mam taką wolną ciężarówką zgubić trzeciogwiazdkowy pościg? Halo, nie, no weź się, nie róbcie mi tego.
Pierwszy raz takie robię. O. Nie wiem, po co tutaj przyszliśmy.
Nie, no.
Ale okej.
Chore, to jest chore. No, w przypadku przejechałem jednego tego i już policja. Co ty zrobiłeś? No to ty w sądzie będziesz się tłumaczył. Serio, ta policja w GTA jest trochę dziwna.
Dobra. Wyłączymy mu ten cały prąd.
Ej, a zrobisz ze mną kasyno? W sensie przygotowania?
Czemu przygotowałem?
Nie, bo ja robię.
Zaraz może zrobię.
Przygotowania. Tam zrobiłem ten. Robię teraz, w sensie, robiłem te bronie.
Dobra.
Nie, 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 nie. Zrobiłem zwiat. Mam booksers, nie? A w ogóle jak mieć grupę Zech?
Musisz zrobić zdjęcie tego tu, no, garażu całego tam, jak się wjeżdża. Po prostu bramy, robisz zdjęcie i masz.
Mhm.
Dobra.
English, English, Fiona. Lajkola. Rita Roka. What is... No to... Ej, pa, teraz jadę trzeciogwiazdkowym pościgiem. Ten, do kasyna.
Mhm.
S... A właśnie, ja to mogę u tego. Ja mogę to zrobić u Lestera. Ale ja głupi. Bo mi tu nie pisze ucieknij policji. Ale ja głupi jestem.
Dobra, strój ochrony, ubierany jest.
Essa. Ale ty dopiero zaczynasz?
Ta.
Nie załamuj mnie. <laughs>
<laughs> Jeszcze wybrał dziwne podejście, bo on płynął łodzią patrolową na Cayo, jakby na lotnisko. Po co? Jak można robić Veluma? Mieć to samo i szybciej? Nie wiem, co on robi.
No. A on ma który level?
Co on robi? Jest. I to jest tak, jak ktoś nie gada właśnie na Cayo i nawet wiem, o co mu chodzi. A, on chce zbierać tę marihuanę?
Co?
Ja już nie wiem, o co mu chodzi. Chyba o to chodzi.
A ile macie ten? Jak to tam? Jak to się te chromowane nazywało?
Kokaina nie wiem, czy mam. On...
O właśnie, właśnie, właśnie.
Nie wiem.
Ej, nie wiem, teraz jakbym... Nie wiem. Znudziło mi się Cayo Perico, a ten. Nie wiem, znudziło mi się Cayo Perico, a tak wiem. A tak kasyno mi się zaczęło.
Mhm.
Ruler. I'm driving faster Toyota Supra, I'm driving faster Toyota Supra. To wymyśliłem akurat od drugiej w nocy.
Hmm. Aha.
Bo się obudziłem. <laughs> Myślałem sobie ten. Nie, spakowałam się. O. Odpakowałam. No bo się obudziłem, nie?
Mhm.
I ten. I ten. Jak to tam? No i myślałam sobie, o, to jest Suprze i w ogóle o jakichś spoko samochodach jak Skyline, nie?
A.
Sobie wymyśliłem, I driving. Uwaga, przycisz mikrofon. I driving faster Toyota Supra, I'm driving faster Toyota Supra, I'm driving faster Toyota Supra, I'm driving faster Toyota Supra.
Mhm.
I tam, nie wiem, jak, nie wiem, tam komuś jeszcze nawalałem w mikrofon, to prułem w to przez jakieś 5 minut.
Hmm.
A ty masz ten... Ty masz parówkę?
Co mam? Co?
No czy ty masz parówkę?
No mam.
To ci ją zjem. Ha, ha, ha. Jestem straszny. Jestem twoim koszmarem.
Hmm. O Boże. On zamiast napisać, że ma kokainę, to nie napisał. Brawo on.
<laughs> Który on ma level?
On? 79. I w ogóle nie zrobił taki zwiat. O nie. Dobra, zabił go. Ale jakby co on zrobił ze zwiat?
No jaki?
Że jakby tylko widać łup na lotnisku? No to jak już robi, chce robić na całej wyspie, to niech się robi. Wszędzie się robi te miejsca i się patrzy, gdzie ma się kokainę i w ogóle, a nie takie rzeczy. On jest dziwny jakiś.
Nie wiem. Chłopiec chyba kolejny dream.
<laughs> Pierwszy raz robię takie podejście, które jest beznadziejne, ale no, trudno.
Ale ogólnie to jakie robisz podejście? Od razu do rezydencji?
Nie, całą wyspę. Jeszcze gościu nie wziął Veluma, tylko wiesz co wziął? Łódź patrolową.
O, trzymaj mnie, ja siłę tracę.
Po co?
Naprawdę. Ale co?
Jakby to, no, jakby po co łódź patrolową?
Po co?
Przecież Velum jest łatwiejszy i o co chodzi? No i szybciej, że jesteśmy na Cayo.
A właśnie, jak się robi?
Nie wiem.
Ej, czy się opłaca teraz zrobić strój Nosa? Albo strażaka?
Nie wiem, jak tam chcesz.
No co chcesz, strażaka czy Nosa? <laughs> Dobra, może strażaka, co?
Może...
Bo mi się nie chce być w policji czterogwiazdkowego pościgu.
No. Mhm.
Albo zrobię to z tobą. <laughs>
<laughs> Nie no, możemy bez stroi też. Tam w sumie możesz robić wszystko z gwiazdką oprócz... Znaczy, no tak, wszystko z gwiazdką i... Tylko jeszcze przepustki. I tyle. No, reszta jest niepotrzebna.
A karty dostępu. Karty dostępu.
Czy to jest z gwiazdką, to musisz robić.
Nie. <laughs> Dołącz albo ci zjem parówkę. A ten, wstawisz mi śpiew? Albo ja go wstawię.
Mhm.
Albo nie, w ogóle nie wstawię. Wstawisz.
Na TikToka?
No.
Nie wiem, mogę zaraz stawić w sumie.
Nie, dobra, nie musisz. What is it? Mamma mia. O ja. Nie, najgorsze uczucie ever.
O.
Boli. Kiedy wziąłeś tego modowanego z tego słota, no tego jakby nie. Nie tego, co od razu do policji, tylko takiego czarnego, nie?
No.
I nie założył ci się kask policyjny. To jest straszne, jak on wygląda. A ty masz modowany strój? Ja się taki, wiesz, w ogóle.
Że z torbą?
No, nie wiem, na przykład.
No mam tam dwa.
Obojętnie jaki. Z torbą?
Tak. No. Ale robiłem na RP, którego tak nie gram.
What is it, RP? Ale to jest GTA?
Co z GTA?
No, GTA Online, TRP.
Tak.
Bo ja to nie ogarniać tego.
No tak, ale to się nie da grać, bo kidy.
A we dwójkę się nie da?
Coś tam się da, ale trochę nie wiem jak.
Ale... Dobra, zostawmy to. I dobra, i puśćmy dzisiaj... Nie, nie! Fart życia. Fart życia. Hello?
Dobra, hakowanko.
Nie! Nie! Nie.
I zhakowane.
To tu już w rezydencji?
Tak. I nagrywam też sobie odcinek.
Ale na czym?
No będę nagrywał napady ogólnie tego.
A!
Tak. I będę nazywał to, nie wiem, będę dawał jakiś tytuł, który coś, co się działo w napadzie i napady z randomami lub z widzami. Nie wiem, jak to nazwać. To zależy.
Ale to jest na YouTubie?
No to będzie na YouTube. Widziałem, że ktoś to robił, więc postanawiam to podpierdolić. Bo tak nie mam co nagrywać już.
A czy ty jesz parówkę? A ja jem parówkę. Już?
Co już?
A co masz ten? Co masz ten? Co ty masz za ten? Co ty masz? Co chłop ma za główny cel?
Rubinowy naszyjnik.
No tak źle. Ja kiedyś na to mówiłem. Czekaj, co ja mówiłem? Co? Czekaj.
Nie, jednak nie tam.
Kurde, zapomniałem.
Kurde.
Na G... Co? To coś w Cayo. Coś w Cayo, wiesz, o co chodzi. No wiesz, o co chodzi? Wiesz, powiedz.
Chyba.
Nie, Jezu, ale ze mnie lamus, no. Trzymajcie mnie. Jechałem sobie jakimś G garbusem
No.
i kliknąłem i trójkąt, no.
Ach.
Jaki ze mnie lamus.
Alarmik widzę. Coś odwalił gościu.
<laughs> Mnie ten typek już trochę rozśmiesza.
<laughs>
<laughs> A jak nie weźmie leveluma, no to ten... To łódź patrolową.
I co, uciekamy z alarmem, czy chce się zabić?
A jak nie, to... O kurde.
No. Uciekamy z alarmem.
Nie.
<laughs>
Co?
Uciekamy z alarmem. On tak chce. Nie wiem.
Ja tak nigdy nie robię. A ty?
Mhm. Jak chcemy...
Ty tak robisz, czy nie?
Nie, jak ja robię sam i chcę mieć elitkę, to po prostu wychodzę z napadu, robię jeszcze raz.
Ty pa, 50 metrów.
W sumie dawno sam nie robiłem Cayo Perico.
Kaskader. Sam?
Dawno nie robiłem samemu.
Ja też. <laughs>
A zazwyczaj robiłem samemu, bo jakoś, nie wiem, jakoś tak było.
Ale sorry, że teraz jakąś chińską maszynówkę udaję, ale...
No spoko. Dobra, przekąski i uciekamy z wyspy, tak? No, dobra.
Uciekliśmy z wyspy, tajemniczej wyspy. Gdzie jej koniec, nie wiem. Uciekliśmy z kaczki, kaczki, kaczki.
Co ty gadasz?
Gdzie jej... No ich pola miło, nie?
Dobra, uciekamy z Cayo Perico.
Gdzie? Ja ci to zaśpiewam. Uciekliśmy z wysp... Nie, uciekliśmy z Cayo, tajemniczej Perico. <laughs>
<laughs> Co ty śpiewasz? O Boże, to będzie wszystko na odcinku.
Ja nie wiem.
Nie wiem, jeśli masz głos do to tak. A jak to będzie, to nie wiem, napiszę bekowy napad i tyle. Dobra.
Będziesz nie, jak stworzę już takich 1000 otwórów, to ty będziesz milionerem.
Ale... Tak. Tak. No. I za 10 lat robimy muzykę. <laughs> O Cayo Perico. Nie no. O Boże.
Hej, wiesz co ja właśnie odwaliłem i odkryłem?
No co?
Gdyby dać ten autobusowi więziennemu... O Jezu, co ja gadam? Autobusowi więziennemu?
<laughs>
No, autobusowi... Nie, jak to się wymawiało? Autobusowi więziennym, tak? Dobra, temu niebieskiemu autobusowi, <laughs> jak się da więcej mocy, to on może chodzi bokiem i to działa.
No i dobra, czekam teraz na niego. Aha, on poszedł po motorówkę i stracił czas, a ja szybciej dopłynąłem do końca Cayo bez motorówki. Super. On jest po prostu.
Gość jest chory, to nie?
Ja nie wiem, co to ma być.
No, po prostu zostaw to bez komentarza.
No. Bo on później będzie oglądał i będzie, o, obrażałeś mnie. Tak będzie.
I'm driving faster Toyota Supra. I'm driving faster parówka tówka.
Dobra.
Jak tego nie przyjmiesz, to cię zjem.
Mam platynę.
<laughs> No i Rockstar pomyślał, nie?
Rockstar wie, no dobra, 1 300 000 faktyczny łup, 50 pro, 690 tysięcy, ja pierdolę. O jest.
Ile dostałeś?
Miałem 50%, dostałem prawie 700 tysięcy, ale gówniany napad.
Co? To ci prawie tyle samo dostajesz, jak ja ci daję 30.
No. No widzisz. No nie wiem, co on odwalił. Pewnie nawet złota nie szukał, jaki on jest wariat.
Ja nie wiem, no to jest twój widz?
No.
Aha. O, musisz go nauczyć robić cayo.
Dobra. No.
Tak porządnie. No Barolina. I kiedy robisz